Studenci i uczniowie pobierający rentę rodzinną po zmarłym rodzicu lub opiekunie mają obowiązek powiadomić ZUS o dalszym kontynuowaniu nauki lub jej zaprzestaniu. Niedopełnienie tego wymogu w konsekwencji może doprowadzić do utraty renty lub zwrotu nadpłaconego świadczenia. Bez konieczności potwierdzania nauki renta rodzinna przysługuje dzieciom jedynie do ukończenia przez nie 16 roku życia. Jeśli jednak uczeń nadal kontynuuje edukację, dostanie rentę aż do zakończenia nauki, lecz nie dłużej niż do 25 roku życia, chyba że urodziny te przypadają w trakcie ostatniego roku studiów, wówczas świadczenie przysługuje do końca roku akademickiego. Gdy uprawnione do renty rodzinnej dziecko uczy się, to jest ona wypłacana przez cały rok szkolny oraz wakacje. Zaraz po letnich feriach bądź jeszcze w trakcie ich trwania uczniowie szkół ponadpodstawowych powinni złożyć w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych wniosek o dalszą wypłatę świadczenia wraz z zaświadczeniem o dalszej nauce. Takie potwierdzenie wydaje placówka, w której dziecko uczy się. Zaświadczenie o dalszej nauce uczniowie szkół ponadpodstawowych powinni dostarczyć do ZUS-u najpóźniej we wrześniu. Natomiast studenci mają termin do końca października. Chcąc, by renta rodzinna wypłacana była bez przerwy, należy zadbać, by najpóźniej w ciągu miesiąca od ostatniej wypłaty złożyć do ZUS-u wniosek wraz z zaświadczeniem o kontynuowaniu nauki. Abiturienci, którzy ukończyli szkołę średnią i zostali przyjęci na studia, chcąc otrzymać wypłatę renty za wrzesień, powinni dostarczyć zaświadczenie potwierdzające przyjęcie na studia. Muszą dostarczyć je do nas najpóźniej do końca września. Formalne potwierdzenie, że są już studentami danej uczelni, będą musieli dostarczyć do końca października. W przypadku zaprzestania nauki uczeń lub student muszą jak najszybciej zawiadomić o tym ZUS, by wstrzymać wypłatę renty rodzinnej. Jeżeli tego nie zrobią, zakład nadal będzie wypłacał świadczenie. Nienależnie pobrane świadczenie trzeba będzie zwrócić niestety wraz z odsetkami.